No i to jest, ludzie, mój powód, czemu nie wbijam. Patrzcie na mój i patrzcie na jego level. Weź graj z takim kimś, który ma od ciebie dwa levele wyżej. Ja jestem Filip. I to już jest dzisiaj drugi odcinek, ale no czemu nie wbijam Mastera jedynki? Macie teraz dowód. Ups. Chociaż ja z nim jeszcze mogę wygrać, bo on ma słabszy level kart, ale no i czemu ja nie wbijam? No i macie odpowiedź. <clears throat> No. No i weźcie mi jakieś szanse z nim. Ale chciałem tylko sobie zagrać gierkę na arenie. Oby tylko mi dużo nie zabrało. Dla mnie powinno nie tylko po pucharkach, ale też po levelu i po levelach kart dobierać. Może ja mam trochę lepsze karty od niego, ale no ten level jednak robi swoje. On ma poziom 10, 11, 10 bików, ja mam 13, 10. Legend ma 10, ja mam też tak 10, 11. W sumie ja mam tylko dwie legendy. Ale niech ten balon uderzy. Dobra, po tamtej wieży już jest. Ale nie wiem, czy to ma jakiś sens. Ja teraz włączyłem szybko nagrywanie bez mikrofonu, więc ja mogę szeleścić. No i patrzcie, i po wieży. No i weźcie z kimś wygrajcie. Nie. Patrz. A, bo ja chyba na tym oddam tylko, żeby kasę mieć. No ja chyba na tym zagram. Ale dobra, zagram sobie jeszcze jedną grę. O, dziękuję bardzo za identyczny level. Ale jak raz trafiłem na siódmym, jak ja raz trafiłem... O właśnie, muszę wam pokazać coś.
Mam zapisane bardzo dużo powtórek. Nie wiem, jak to sprawdzić. Ale po tej grze wam pokażę moje powtórki najlepsze. Ta. Zawsze jest tak, ma niższy level kart ode mnie, ale ma wyższy level. Ma taki sam level, wyższy level kart. Te bacy to one nie mają szans z hordą. Tak samo jak on. Ale on zabił się. Ludzie, kurna, spamią mi tu, zawsze muszę dzwonić albo spamić. Muszę spamić albo dzwonić, kurna, na odcinku, albo... No sami wiecie, o co chodzi. Dzwonienie albo pisanie, albo spam. Ci, co oglądają dużo moich odcinków, to wiedzą, o co chodzi. Oczywiście oglądają do końca. A i kto napisze w komentarzu słowo mam już dość tych leveli, to przypnę mu serduszko. Ale to tak trochę dziwne jest. Napiszcie dość mam już tych leveli, to wam przypnę serce. Mhm. Jakim cudem tak daleko sięgnął? Level, nie, no to jest najgorsze, co może być. To jest taki kwas. To jest taki kwas, jak chłop ci wyskakuje z pekką, a ty nie masz nic na obronie. Ja wiem, że guardsami da się zabić Pekkę. Tylko trzeba obkrążyć Pekkę. Oho, dobra. Dobrze, że coś nie sięgnęło. To jest jeszcze do ugrania. To jest tam puści Lawaluna. Wiem, że deck się nazywa Lawalun, ale on się nazywa Lawalun dlatego, że jest <clears throat> balon lawa plus lun. Czyli lawa plus balon. W ogóle guardsami da się zrobić bardzo dużo rzeczy, tylko nawet bez pomocy wieży. Tylko trzeba <clears throat> te rzeczy obkrążyć.
To ja już będę się tylko bronił. A co mi tutaj zostało do zrobienia? Atak? I teraz mogę przeatakować balonem. I teraz to już może być jego moment straty. Albo nie. Bo wziął to, że dużo eliksiru zużył i mógł się nie mieć już eliksiru na obronę. Ja tam się bronię do ostatniego momentu. 3 HP na wieży, o ludzie! No i... no kurne! Ja jak spotykałem wcześniej takie gry, to już takie gry oddawałem. Nawet nie miało sensu. A ten log. Tutaj mam. Było dużo gier temu. Nie, po prostu po niku mogę to już zobaczyć. No! No patrzcie na to! I graj z takim typem! I tak było 1-1. Graj z typem, który ma wymaksowane karty. I weź z nim wygraj. No. Challenger 1. Dobra, on miał butlę, to jeszcze nie jest aż tak źle, ale... <clears throat> No weź z takim kimś graj. To spotykasz takiego kogoś na arenie. Ale on zaraz pokaże jeszcze lepsze rzeczy. Czy te walki miałem sobie zapisane? Żeby dla was na odcinek pokazać. Ja sobie zapisałem. Ej. <coughs> To szkoda, ale pokażę wam tą walkę z tym. Czy on jest w takim klanie? Nie wiem, ale no... I weźcie z takim kimś wygraj. Wiecie jak z takim kimś wygrać? Nie da się. No kurna, spamił mi. Ludzie, ja zaraz muszę kończyć odcinek albo kogoś zablokować. Nie wiem, czy teraz otwierasz tego Giant Chesta na odcinku, czy robisz na opening. Nie. O. <gasps> LR. Ja chcę kogoś wyrzucić.
Ja nie lubię tego klanu. Oni nie chcą mi dawać. Oni nie dają mi kart. Więc za to wywalam ludzi. Znaczy nie, jakbym weszedł do kogoś do klanu, to bym, wiecie, o co chodzi. Nikogo z was na przykład u was bym nie wywalał. Tylko tutaj. Poprosisz, załóżmy, o coś, a oni ci tego nie chcą dać. A jak <clears throat> ty im już tego nie dasz, no i pytam się siebie, czemu ja tego nie uznam? <clears throat> To nie, to od razu już czemu nam nie dajesz? Zaraz pewnie ja sam polecę. I wyjdę z tego klubu. Nara. Plus 10 pekki. No i co? <clears throat> Nie stworzę swojego, bo najpierw nie wiem, czy ktoś bije. Najpierw nie wiem. Klub. Na razie będę w klubie klub. Czy nie będę... Nie wiem. Jaka... Filip. Zobaczymy, czy w takich klanach Filip jest. A wyjdziemy, spróbuję wejść do jakiegoś klanu, który jest w topce. Nie, gdzie Active Liberts, Clans, <clears throat> Lokal 6, to nie. 5300, nie. 5300. 5. 4300, ale to już jest za mało osób jest. Albo nie będę sprawdzać, to gdzie jest 50 na 50. No i czemu jestem taki dziwny? Czemu w żadnych fajnych klanach ani nie ma miejsca, albo są, nie wiem, od 6 koła albo 5600. Nawet jakiś z dalekiej topki może być. Zacznijmy od tego, żeby on był otwarty. 6300! Tu nie idzie, tutaj nikt tyle nie ma.
No. Oczywiście muszą być max harty. Czy naprawdę? <laughs> Brakuje mu się tego. O nie, bo nawet nie będę patrzył. Nawet w global nie będę patrzył. 6. Czemu to jest tak mało? 7. 5 600. Ale ja taki na sam dół wezmę. Od 5. Ja bym wbił, mówię, ja bym wbił tego sobie Mastera jedynkę, ale ja wam już mówiłem, czemu nie wbiłem. O! No i do takich klanów to był klan Furnacy Szycza. O! Szyczu akurat lubię. Szyczu jest spoko, więc mogę siedzieć w jego klanie. Pekkę mają. Uuu, widzę, że tutaj fajne trady chcą robić. Za loga. Zalawkę też. Kto tutaj pierwszy? Deli. Nie wiem. Jest tutaj Szyczu. Aha, czyli w jego klanie go nie ma, tak? Lider. No ale dobra, tak więc to było na tyle. Ja byłem Filip, trzymajcie się i nara.